Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Dzisiaj prezentacja warsztatu na miesiąc sierpień. Jest to warsztat inny niż wszystkie pozostałe, ponieważ przede wszystkim jest to warsztat kartkowy. Wiem, że wśród moich oglądających czy klientów warsztatowych jest dużo osób, które właśnie robią albumy, a nie kartki, ale pomyślałam sobie, że taki warsztat z takich kartek właśnie w tematyce, znaczy nie w tematyce, tylko bardziej w technice Clean and Simple, jest Wam mało znany i wiele z Was tak podchodzi do niego bardzo ostrożnie, bo nie umiecie takich kartek tworzyć. Przynajmniej tak było ostatnio na warsztacie w środę, jak Wam pokazywałam jakieś kartki i usłyszałam wiele z Was, że fajnie byłoby się czegoś takiego nauczyć, by tych kartek się pojawiało więcej i tak dalej. Pomyślałam sobie, że w tym miesiącu zrobię taki warsztat, połączę wszystkie, tę całą wiedzę, którą sobie gdzieś tam, może nie całą, ale część wiedzy, którą sobie zebrałam w minionych, można już powiedzieć latach, bo ja tak sobie od lat obserwuję te kanały i zbiorę dla Was takie w miarę najprostsze techniki i takie, przy których nie musicie mieć jakichś nie wiadomo ilu, wiecie, rzeczy. Tu używałam stempli, używałam tuszy, używałam masek i używałam embossingu na gorąco. W jednej tam jest jakiś wykrojnik użyty, ale wszystko to można zastąpić. Natomiast co Wam chcę powiedzieć? Wszystkie te stemple możecie zastąpić innymi stemplami. Tak, jeśli macie. Wszystkie tusze, które używałam, można zastąpić tuszami z innych firm. Oczywiście nie będzie efektu na przykład oxide, który jest tutaj, no bo to są tusze oxide. Będzie efekt po prostu prostszy, ale możecie spokojnie takimi tuszami z innych firm, jak macie, sobie operować. Możecie zmniejszyć ilość kolorów. Ja tu na niektórych kartkach nakładam 3 kolory, możecie nałożyć 2 kolory. <clears throat> Więc na pewno część z tych produktów macie, a jeżeli Wam czegoś brakuje, to możecie spokojnie sobie dokupić. Warsztat oczywiście jest nagrany, więc dostęp do niego macie bez terminów. Jeżeli Wam się spodoba jakaś konkretna kartka, wiecie, co do tego będzie potrzebne, kupujecie. Możecie to zamienić. Możecie zamienić stempel z, nie wiem, z różami na stempel z jakimiś innymi kwiatami. Na stempla z, powiedzmy, motyli możecie zrobić stempel z kwiatami. To wszystko jest wymienne, także tu chodzi głównie o przekazanie właśnie informacji na temat technik tworzenia i też starałam się, żeby tych kartek, żeby tych technik może, żeby jakby nie używać dużo rozmaitych produktów. Czyli nie ma tutaj w ogóle papieru skrapowego, wszystko tworzymy sami. Nie ma tutaj jakichś tam, nie wiem, kolorowania jakimiś markerami, czy jakimiś tymi farbami wodnymi. Tu jest tylko użyte są tusze, więc próbowałam ograniczyć jakby ilość elementów, ale tak jak mówię, kartek jest aż 15, więc nawet jeżeli nie jesteście w stanie zrobić od razu wszystkie 15, to być może spodoba Wam się technika i gdzieś tam sobie w przyszłości kupicie czy nagrzewnicę, czy jakiś stempel, czy jakieś tusze i tak dalej, i tak dalej.
Pokażę Wam tylko kilka tych kartek, ponieważ nie chcę tu prezentować wszystkich. Zobaczycie wszystkie na warsztacie. Pokażę Wam kilka kartek. Powiem Wam najistotniejszą rzecz na temat ceny, bo to jest coś, czego jeszcze u mnie nie było. Nie wiem, czy kiedykolwiek to kiedykolwiek, gdziekolwiek było na temat tego, ile ten warsztat kosztuje, także zostańcie ze mną. Pokażę Wam kilka technik. Tu jest technika, gdzie będziemy właśnie kolorować stemple, tworzyć takie tło z oksydów, więc pokażę Wam, do czego te oksidy są i dlaczego one są takie fajne i dlaczego Wam warto je zakupić. No i oczywiście stemple z napisami, które możecie oczywiście zamienić. Będziemy używać też embossingu. Tak jak widzicie, tutaj embossing na gorąco, więc jak te techniki embossingowe się prezentują. Tutaj embossing kolorowany. Czy na przykład w tej kartce same tusze, czyli jak tym tuszem sobie zrobić jakieś fajne tło. To wszystko, słuchajcie, możecie odnieść też do warsztatów, do albumów. Takie tła możemy robić w albumach i ja będę chciała prędzej czy później, może nie na warsztatach stacjonarnych, na warsztatach online, ale na przykład na kanale pokazywać Wam właśnie, że możemy tworzyć własne tła, że czasem ten papier skrapowy może być jako dodatek, a nie jako główny element. Także słuchajcie, tu są parę tych kartek, Wam pokazałam, resztę nie pokazuję, niech to będzie troszkę tajemnica, żebyście zobaczyli już na warsztacie, które te kartki najbardziej Wam przypadną do gustu. Ale jeżeli chodzi o cenę, to przede wszystkim rzeczą nową będzie to, że ten warsztat nie ma ceny żadnej wyjściowej, ani ceny z góry narzuconej. Ponieważ ja tutaj spędziłam sporo czasu nad tym warsztatem i wiem, że są osoby, które <clears throat> bardzo by chciały z tego skorzystać, ale po prostu w cenach regularnych nie mogą sobie na takie warsztaty pozwolić, więc dlatego postanowiłam, że ten warsztat będziecie opłacali według waszego uznania. To znaczy, jeżeli chcecie wejść do tego warsztatu, przesyłacie tyle, ile możecie. Tyle, ile uważacie. Bardzo mi zależy na udostępnieniu tej informacji, żeby ten warsztat się rozszedł, więc nie ukrywam, że są bonusy za udostępnienie. Każda osoba, która udostępni warsztat, czy tutaj film gdzieś u siebie, czy jakoś na Facebooku, to otrzyma ode mnie 50% na wykupienie warsztatu online, jakiegokolwiek warsztatu online, który znajdziecie u mnie na kanale. Jest taka playlista warsztaty online. Tam są wszystkie warsztaty i dostępy są wszystkie cały czas dostępne, więc osoba, która udostępni, ma 50% na zakup kolejnego warsztatu online. Natomiast każda kwota od 61 zł do tych wpłat za ten warsztat dokładam jeden dostęp do warsztatu online gratis. Także tak to wygląda. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Wpłaty zbieram do 28 sierpnia, więc tak jak mówię, kto może, kto chce przystąpić, wpłaca jakąkolwiek kwotę.
I tylko daje mi znać na maila albo gdzieś w jakimś opisie, nie w opisie, tylko w komentarzu na postach, że wchodzi do warsztatu i wysyła wpłatę. Muszę mieć Wasze maile, ponieważ potem będę wysyłała Wam informacje na temat tego, czy warsztat już jest dostępny, co będzie potrzebne i tak dalej. <clears throat> Czy tam, nie wiem, na grupę do Facebooka, którzy mają, więc jakby potrzebuję Waszego maila, więc muszę mieć z Wami kontakt, więc albo zapisujecie się zanim wpłacicie, czy po wpłacie, dacie mi informację na kgscrapkate@gmail.com albo w komentarzu na postach na Facebooku, może też informację na Instagramie, także ja będę się starała to jakoś ogarnąć wszystko, żeby <clears throat> ale wolałabym właśnie na Messengerze i na mailu. Także tak to wygląda. Jeszcze raz zapraszam. 15 kartek, 15 różnych, może nie sposobów, bo tu są niektóre kartki w podobnym jakby każda jest inna, ale są niektóre w bardzo podobny sposób robione, ale coś tam jest zmienione, coś tam jest dodane i efekt jest zupełnie inny. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. No a ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejny film już niedługo. Pa!